Klejące paznokcie. Drogie paznokcie. Słodkie paznokcie. Smaczne paznokcie. Słone paznokcie. Jakie sobie zrobisz? Witaj w naszym nowym salonie paznokcia. Lena, nie podoba mi się tu. Tak, Kinga, zazwyczajnie i nudno. Ale Zuzia wie, jak zwabić klientów do swojego salonu. I zaraz przenosi się do świata TikTok. Nikt nie oprze się jego magii. Szczególnie Lena. Ojejku, salon paznokcia z moich marzeń! Uwielbiam TikToka i wszystko, co na nim oglądam. Potrzebuję modnego manikiru i to już. Może paznokcie z Coca-Colą? Zdobędą wiele lajków. O tak, to genialne! Kinga, trzymaj! A ja otworzę kolę tak jak na TikToku. Jejku, Kinga woli otworzyć w klasyczny sposób. Dziewczynom spodobał się TikTokowy salon paznokcia. Kinga chce skopiować kolejny lifehack z TikToka. Zrobienie odbicia skóry na paznokciu? To łatwo wygląda na TikToku. Nałóż lakier do paznokci na skórę. Rozprowadź i usuń nadmiar plastikową kartą. Połóż pustą pieczątkę, ale lakier nie przenosi się na nią. Zuzia jest doświadczoną profesjonalistką. Wie, że ten lifehack nie zadziała i oferuje sprawdzoną metodę. Nałóż farbę w żelu na skórę i rozprowadź po skórze. Przenieś na pieczątkę. Wzór jest na pieczątce. Teraz przenieś wzór na paznokieć. Utwardź je pod lampą. Zabezpiecz bezbarwnym lakierem. Proszę, gotowe! Teraz Kinga ma na paznokciach swoją linię serca. Lena, zobacz, to się udało! Ale Lena zasnęła, kiedy Kinga robiła sobie manikir. I ma wspaniały sen. Jest na tropikalnej wyspie, jest słonecznie i spokojnie, a ona ma służącego, który wachluje ją liściem palmy. O, za szybko, zwolnij. Szkoda, że to tylko sen. Ale Lena wpadła na pomysł, jak go ziścić. Kinga, przesuń się. Potrzebuję egzotycznych paznokci ze snu i to natychmiast. Jasne, Zuzia użyje lifehacku z pigmentami i stemplami. Nałóż różowy i żółty pigment na stempel do paznokci. Nałóż kroplę farby żelowej na szablon. Rozprowadź po wzorze kartą. Przyłóż stempel do szablonu i przenieś wzór na biały paznokieć.
Wzór nie wychodzi ładnie. Spróbujmy inaczej. Przyłóż stempel z resztą pigmentu na paznokciu pokrytym warstwą żelowego lakieru. Teraz wzór jest idealny. Pomaluj matowym lakierem. Zrób różne wzory na paznokciach. Zuzi, ten egzotyczny manikir wyszedł idealnie, ale to nie wszystko. Hej, Lena! Wow, to on! Facet z mojego snu! Jesteś prawdziwą czarodziejką! Dzięki! Granie w siatkówkę na plaży to świetna zabawa, szczególnie kiedy nad oceanem pojawia się tęcza. Przelatuje przed nią piłka i przenosi piękną tęczę na paznokcie. Przymocuj na środku paznokcia pasek taśmy. Nałóż kilka odcieni lakieru na gąbeczkę. Usuń nadmiar lakieru. Zrób odcisk na paznokciu. Usuń taśmę. Zanurz pędzel w rozpuszczalniku i zrób brzeg schludnego francuskiego manikiru. Pokryj bezbarwnym lakierem do paznokci. Zrób taki manikir w różnych kolorach. Wow, Zuzia, zobacz, moje paznokcie są kolorami tęczy. Teraz jestem najbardziej kolorowa na tej plaży. Jak ona to robi? Też takie chcę. No już, zamieńcie się w tęczę. Troom Troom jest popularne w całej galaktyce. Ojejku, ziemskie paznokcie są teraz takie modne. Też chcę takie. Chcę na ziemię do salonu paznokci Zuzi. Widziałeś moje dłonie? Nie mam nawet paznokci. Muszę je mieć i to już. Mam dość. Kochanie, ale to całe tysiące lat świetlnych. Dobrze, leć i bądź piękna. O. Cześć, Zuziu. Przyleciałam z daleka, żeby zrobić sobie ludzkie paznokcie. Wow, Zuzia nie miała jeszcze nigdy zielonej klientki, ale ciekawa opalenizna. Skąd jesteś? Ale kosmitka nie rozumie. Zuzia i tak zrobi jej piękne paznokcie. Zdejmij szczypcami metalową część ze starego pędzla. Przytnij brzegi sztucznego paznokcia. Wyrównaj elektryczną szlifierką do paznokci. Pokryj paznokieć czarnym lakierem w żelu i wysusz pod lampą. Przyklej końcówkę pędzla. Dodaj wierzchnią warstwę i wysusz. Wetrzyj srebrny pył, kiedy warstwa wyschnie. Zabezpiecz ją i znowu wysusz.
Przyklej w ten sposób pędzle do wszystkich paznokci. To kosmiczne paznokcie z pędzlami. Co za nietypowy styl. A do tego bardzo użyteczny. Nasz gość z kosmosu może nimi rysować gwiezdną mapę. To moja okolica. Jest bardzo spokojna. Mieszkam przy tej gwieździe, a to moi sąsiedzi. Cześć, Zuziu. Chcę paznokcie pasujące do mojej koszulki. Wymyślisz coś? Jasne. Zróbmy słodki manikir. Użyjmy magii TikToka. Nazbieramy świeżych truskawek. Mmm, ale soczyste. I mamy ekologiczne materiały na paznokcie. Pomaluj paznokcie burgundowym lakierem. Przymocuj trójkątne kawałki ozdobnego lakieru. Nałóż na wierzch zielony lakier. Ostrożnie usuń taśmę. Powtórz na reszcie paznokci. Truskawkowe paznokcie są gotowe i idealnie pasują do twojej koszulki. Dziewczyny chcą zrobić ognisko, ale im nie idzie. Ogień ma chyba dziś wolne. Mam pomysł. Przekonajmy duchy ognia ładnymi paznokciami. Nałóż czerwony lakier na białe paznokcie, dodaj pasek żółtego lakieru i jeszcze pasek czarnego. Zrób wzory wąskim pędzlem, żeby wyglądało jak ogień. Zrób ogień na dwóch paznokciach, resztę pomaluj na czerwono, żółto i czarno. Wow, Natalia, twoje paznokcie płoną! Możemy nad nimi piec pianki. To naprawdę gorący manikir. Cześć, Lena, jak się masz? Mam dobrą wiadomość. Zobacz, jaki pierścionek dał mi chłopak. Wow, jest piękny, ale muszę iść. Papa, koleżanko. Kinga nie jest ode mnie lepsza. Sama mogę zrobić pierścionek ze zwykłego lakieru żelowego do paznokci. Nałóż żelowy lakier na zakrętkę. Utwardź je pod lampą. Usuń pierścionek, kiedy stwardnieje. Najpierw go odtłuść. Wyszlifuj pierścionek pilniczkiem do paznokci. Nałóż na pierścionek klej pędzelkiem i zamocuj kryształy górskie.
Wysusz pod lampą U V. Nałóż żel wokół kryształów, żeby je zabezpieczyć. Potem wysusz. Pokryj pierścionek dodatkową warstwą. I znowu wysusz. I co, Kinga? Zobacz, też mam fajny nowy pierścionek. Nikt się nie dowie, że jest z lakieru do paznokci. Może zrobię sobie z lakieru też chłopaka. Nowy trik z TikToka inspiruje Lenę. Szybko usuń lakier z paznokci gorącą wodą. Jasne, proste. Weź miskę gorącej wody. Włóż papierowy ręcznik do torebki strunowej i wlej zmywacz do paznokci z acetonem. Włóż rękę do torebki i zanurz w misce. Lifehack już pewnie działa. Zuzia szybko usuwa stary lakier, kiedy Lena szuka ręcznika. I super szybko maluje paznokcie na niebiesko. Oto ręcznik. I jak zadziałało? Jejku, Zuziu, twoje paznokcie zmieniły kolor. Czy to możliwe? Ale wspaniały lifehack. To musi być magia TikToka. Też tak chcę. Kingę spotkała straszna tragedia. O nie, mój nowy telefon jest zepsuty. To okropne. Ten ekran był taki młody. Auć! Małe odpryski wbiły się jej w palce. Co powinna zrobić? Spokojnie, Kinga. Zuzia zna TikTokowy trik. Nałóż warstwę przezroczystego żelowego lakieru na ekran i wysusz pod lampą. Chwila, nie chciałam manikiru na telefonie. Po co podgrzewasz go pod lampą? Spokojnie, Kinga. Czekaj chwilę, zobaczysz, jak działa ten lifehack. Ekran znowu jest gładki. Nic nie wbije się w palce.
Wow!
Możesz bezpiecznie pisać wiadomości i dzwonić. Twój telefon jest uratowany. Podobały Ci się nasze paznokciowe pomysły? Napisz poniżej, których wypróbujesz. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych trików od Troom Troom.